Co jest? O, że lecimy na wieżę i mam go przechwycić, nie? Dobra, no to dawaj.
Kurde!
Wsiadaj! No kuźwa.
Blisko było.
O, naprawił mi się samolot, super.
Lol, serio?
Znaczy prawie.
Dobra. No widać, jak ci się naprawił samolot.
Trochę się tylko dymi. Ej, masz spadochron?
Tam mam.
To czekaj. To wezmę tak inaczej teraz, jeszcze raz spróbujemy.
Pod innym kątem. <laughs> O ile to w ogóle...
Nie, tym razem już nie będę do góry leciał, bo ty tego nie zdążysz. Dobra, tutaj hamuję po prostu. Kurwa. Wsiadaj. <laughs> Zahaczyłem cię?
<laughs> Nie. Ale...
<laughs>
Kurde, to w ogóle możliwe jest?
Nie, chyba, ale dobra. Zobaczymy, zniszczymy system MTA.
No jestem na górze.
No spoko, wbijaj.
Jestem... O, spadochron jest!
<laughs> No fuck you. O, wezmę tego ziomka, zdejmę. Aj, prawie.
<laughs> Lol.
Dobra, jeszcze raz.
Takie sobie zabawy.
Aby było hardkorowo, jakbym cię tak to ten wziął, złapał, nie?
No.
Nie podlecę, kurwa.
Z tym dymem to wyglądasz, kurde, jakbyś, nie wiem, był z Dark Eagle.
No to patrz, jak jestem koksu, zrobię beczkę i to w dodatku do góry nogami.
<laughs>
I ci! Jestem z Dark Eagles. No, oni się tak nazywają, właśnie nie pamiętałem, jak oni się nazywają. Oni Red Devils?
Oni też mają taki dym.
Wiem, tylko że czerwony albo inny, zależy jaki stunt plane mają. Czekaj, wiem, mam pomysł. Jesteś tam?
No.
<laughs> Nie ma chule. <laughs> Ty, ja nie wiem, jakim cudem ja się wyrobiłem tutaj, nie? To jest właśnie fizyka GTA San Andreas.
No. <laughs>
Dobra, wiesz co? Chyba wyląduję po ciebie po prostu.
No. Tylko...
Ciul, że za lotniskiem, ale no co? Nie mogę, muszę po ciebie wylądować, nie mam wyboru.
No Tylko spadochrona nie ma, no dobra, walić to dawaj.
Jak nie? A no tak.
No nie mam, bo musiałem ten... Tylko wykorzystać to i...
Ej, to po prostu wejdź na górę i zeskocz na mnie. Nie używając spadochronu.
A nie zginę?
Ja spadłem na samolot z dwa razy, znaczy helikopter z dwa razy większej tej od wysokości. O Jezu, jestem do góry nogami, nie wiem, czy cokolwiek zdoła mi pomóc.
Chyba nic.
Ej, chodź, obrócimy pojazd.
Okej.
<laughs> Kuźwa. No chodź.
No, lecę.
Pod salonem jestem, a to, że on sam, że ten helikopter nadal, że samolot nadal jedzie do przodu, nie wiadomo z jakich przyczyn. Że moja wina. No chodź tu.
Dobra, wyjdź, wyjdź, musi... Dwie osoby muszą obrócić pojazd.
Nie. Obróć to. Obróciłeś?
No, wpisałem obróć pojazd. Okej, nie wiem, jakim cudem to jeszcze...
Shit. No to po mnie, nie? Dobra.
<laughs> Skończyła się zabawa.
<clears throat> To wsiadaj. <laughs> Idę skoczyć.
Nie mogę chyba do niego wsiąść, tak mogę. No to się teraz właśnie skończyła zabawa, dobra, wbijaj na...
Nie, ale i tak będę latał, bo jest bug, że możesz latać i tak chyba. Jak wchodzisz w market. Ale nie wiem, nie wiem. Może tak, może nie. Polecę, przynajmniej dolecę spadochronem gdzieś tam i wyląduję. To ty idź po Cheetaha, jak chcesz.
No dobra, to wyląduję ze spadochrona i przynajmniej kawałeczek drogi będę już mieć.
O, patrzcie ile widzów. Wszystkich pozdrawiam. Ej, a na ile dostałem?
Zapytaj się hodowcy.
Czemu dwa razy dostałem? A nie, dobra. Raz. Dobra, trzy. A ty masz spadochron?
Tak.
No to lecimy ten, do LV.
A po Cheetaha może pierw, co?
To ty idź, ja będę ten tam leciał i już, okej?
3, 2...
I powiem ci, gdzie jestem. I ty leć do Cheetaha, a ja tam. 3, 2, 1.
Okej, 3, 2, 1, 8.
SSG Joint. Jesteś w ogóle ty? Crash, jesteś, aha, spoko.
Co? No jestem.
Co, wiesz co, ja ten, nie lecę, to strasznie krótko się leci, się, strasznie słabo to jest, wiesz. Dobra, jestem przy tym, tam gdzie Dodo obracaliśmy.
Aha.
Przy tym barze.
Kurde, ale cię przyłapali, nie?
Ale to za co? To ja nie wiem za bardzo. Ale Fanta to pizda mała. Kurde, a szkoda, nie? Ale się zniszczył samolot, to już nie miałem co zrobić.
No.
W sumie to to, że się glebnął, to już nie moja wina.
No.
Tak jakby. Dobra.
Chyba to spotkamy się pod tym, pod lotniskiem, co nie?
No. Ten kolega mój ma Buffalo z MK... Ale nie, podjedź po mnie Cheetahem.
Dobra, to gdzie jesteś?
No mówiłem ci, że w tym barze, idioto pedale jebany. On ma Buffalo z MK2 i nowymi światłami oraz Buffalo nówkę z 12K ma też.
Mogę się... Długo se polatałeś?
Dobra, podjedź, bo muszę przetestować, czy bug działa.
Raczej nie działa, bo jakby to działało, to dawno by to naprawili.
Nie. No już nie ma hodowcy, super.
Dobra, chodź.
No idę. <clears throat> To jedź. A jest ktoś w tym? W mechu, w FC, to ci naprawię za darmo, bo mam tam. Teraz widzowie.
Dobra, za darmo spoko.
Jeżeli będzie wolny.
Ja za free bez płacenia w ogóle?
Ej, mógłbyś zwolnić? No za frizę bez doliczek.
Do 50 może być?
Nie, dobra, jedź normalnie już.
Nie chcę, żebyś miał crasha tutaj.
Jedź! Normalnie. Zaraz się wnerwię. Jakiś ziomuś mi 1 euro dał. No super, no zawsze wszelkie datki przyjmuję. O, chyba będzie miejsce. Nie, nie będzie. Czekaj. Dobra. To możemy stąd jechać. To, no, na LV, na lotnisko. Jesteśmy pogromcami bugów. No też taki cheater jesteś, że jeździsz tym cheatahem.
Czemu?
Jeszcze z MK2 i światłami.
Czemu jestem cheaterem? A światło jest chyba 25% tylko.
No, ale jest. Miałeś 100, nie?
Nie, to dawno było 100.
No, ale miałeś. <laughs> Ze stówką.
No to od typa kupiłem ze stówką, no.
No. <clears throat> No, to fajnie.
Sprzedaż za 22k?
Od Dewika kupiłem.
Sprzedaż za 22k?
Mogę ci sprzedać za 60K bez tuningu.
Ta. To ma tuning? A, no tak, ma. Kurwa D, to ile to wyciąga? 200?
No to długo sobie pojechałem, nie?
Macie w bambuko zrobię, jedź 20. 20! Dobra.
Ciekawe, ile za to zapłacę.
Dobra, w lewo. No wiesz, jak ja zdobędę jakieś stanowisko, to ci naprawię. A, czekaj.
Pewnie będzie więcej niż 200. Nie no, na pewno. Przynajmniej światła się naprawię, bo jest taki bóg, że światła się naprawiają przechowywanie tylko kolorowe.
No wiem. Dobra. Weź, tutaj musisz tak zapierdalać, nie? Ale dobra, już jedź. Jakbyś mógł, to cię proszę, żeś zwolnił przy giełdzie.
Do 20?
Jezu, jakie to są lagi, nie? Ja nie wiedziałem, że aż takie mogą być, ale dobra. O to fuck, ciebie tepa mnie zostawia za samochodem przez czasami, ale dobra, w prawo.
Serio?
Co?
Ja już nie driftuję.
No ty nie umiesz, po prostu ci ciota jesteś. Dobra, jedź. Ha, wjazd tylko dla posiadaczy licencji lotniczej L1. Ha, ja wjeżdżam. Nie, no wybitne. Dobra. Spierdalaj, znaczy dziękuję za podwiezienie.
<laughs> No.
<laughs> No. Nie ma. Ale z paroły mogę mieć chyba. Nie. Nie mam. Dobra, wyjeżdżaj. Nie mam czego tu szukać. Nie lubią mnie. Jestem ciekawy tylko na ile. No, napiszę apelację może. Chociaż nie, tam tydzień nie będę czekał.
Dobra, jedziemy pierw do Przecho, okej?
No nie wiem, no można jechać. Taki luźny odcinek stunterski, że tak to nazwę. Ale prawie zrobiliśmy to, chociaż to nie jest możliwe, nie?
O.
Ale pomysłodawcami jesteśmy dobrymi.
<laughs> Gdyby nie to, że tam Fanta była, to byśmy jeszcze dalej latali sobie.
No to pedo. Ale on jest moderatorem?
Nie, Fanta napisał reporta, a hodowca z modem.
No wiem właśnie. Hodowca spoko, ale Fanta jak on mógł. <laughs> Jeszcze mu mieliśmy gang oddać, całe szczęście tego nie zrobiłem.
Ale trochę szkoda gangu. No, to...
No ja tam nieważne. Dobra, auto do przecho.
A no tak. Zapomniałem przez chwilę, co mieliśmy zrobić. To ja wyjdę, dobrze? Dobrze?
No, pozwalam ci.
To niedobrze.
Spadochron zawsze się przyda.
No wyjmuj to auto z przecho w końcu.
No tylko niech oni... O, dobra.
Ej, co ja mam se kupić za tą kasę, bo nie mam żadnego pomysłu.
Alfa chciałeś kupić, albo Windsora, ale to byś musiał z jakimś większym przebiegiem.
No tam Alfę. Windsora nie chcę, bo w sumie... Znaczy nie, no fajne, ale to nie stać mnie.
O, maska się wyklepała.
No spoko. Pokaż światło. A, no faktycznie się naprawiają. O ty suko. Ładnie to tak cheatować?
Nie, no, co jak mi dałem auto do przechodu, to co, naprawia się. Tylko MK2 się zresetowała. Już nie będę jechał sobie 200.
Hehe, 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 he.
Dobra, jedziemy do siebie do mecha może?
No może.
W sumie już tam byliśmy.
A możemy jechać.
W sumie ta. Odcinek już trwa.
Ej, albo czekaj. Zajdę na tego. Na giełdę. Możesz tam wjechać, jak chcesz wystawić auto, bo ty chyba chcesz się pozbyć.
Okej. Nie, bo chciałam poczekać najpierw, jak scena wzrośnie.
Inflacja tak zwana. O, Clover, jaki fajny z tym.
No.
Ej, nawet do Clovera pasują dolary. O dziwo. Nie wiem dlaczego.
Ja w ogóle nie wiem, dolarów to jeszcze nigdy nie założyłem do żadnego auta, nigdy.
No, to widzisz, pierwszy ziomuś na serwerze Procox. Jakiś. Co? A, Esperanto, myślałem, że to Remington, przecież od razu bym kupił za 11k. Pff.
Esperanto, no.
Esperanto gówniane jest. Znaczy nie wiem jakie jest, ale dobra, nie chcę na pewno tego. Wolę Remingtona.
To lepszy Remington, ile on właściwie jedzie?
Nie wiem, 150 chyba, tak. O. Ale fajny jest bardzo. Oblista Compact 31700.
O! To ja pamiętam, miałeś blisty kompakt.
O, Windsor jest tutaj ten. Za 4500 z kolorowymi światłami.
O, Fortuna! Fortunę. Za 14,5K. Nówka sztuka.
Po co mi Fortuna?
No nie wiem. Sabre, nie, Glendale, nie.
Kurde, no jakie zwiechy mam. Co jest?
O, Bukaner jest.
Co mnie Bukaner obchodzi? Dobra. Nie będę biegał, bo to i tak lagi.
Fajny sułtan, za ile? Kurde, niechcący skręciłem.
Jak cię w ogóle auto interesuje?
Co?
Jakie cię w ogóle auto interesuje?
No Remington mnie interesuje. Znaczy Windsor. Nawet niezły by był.
O, Norwid.
Co?
Norwid.
No ale tam. No coraz więcej prewionów widzę, że wkracza do akcji. Nie, dobra, nie ma nic do tego, do kupna.
No nic ciekawego.
Wychodzę. Zresztą jak zwykle, Boże. Co tu ciekawego? Całe GTA San Andreas jest zjebane, jeżeli chodzi o samochody. Za mało ich zrobili. Ceny się nie, znaczy i prędkości się nie różnią od tego. Fuck, nie wyjdę stąd, jestem zablokowany. Mayday, mayday. Dobra, muszę po Cloverze przeskoczyć, przepraszam.
Payro wkroczył na teren wroga.
Co? Dobra, przeskoczyłem, dobra.
Wkroczyłeś na teren wroga.
To było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Dawajcie łapki w górę, komentarze, kliknijcie w reklamę jak możecie, bo bardzo mnie to zachęca do następnych odcinków. No oczywiście komentujcie jeszcze raz, mówię, bo to bardzo jest przyjemne dla ludzi. Dla oka mogę podpisywać. Wiem, że oglądacie mnie na pewno, że to nie są puste wyświetlenia. No i to tyle. Ja byłem Payro, ze mną był dzisiaj CrashGuy. I cześć!
No, się. Na razie.